Dzień dobry, moi drodzy, w kolejnym dniu. Wczoraj chyba tak się nie pożegnałam, tak mi się wydaje. Jakieś przybitki były z rocznicy Nikoli, tak w domu. Przyszłam się umalować. Powiem Wam, że dzisiaj jest 19 maja. Witajcie 19 maja, czyli dzień, czego dzień? Odsunę się trochę. Dzień Matki, wszystkim mamom życzę. Czekajcie, otworzę drzwi. Sorry, jeszcze raz, dobra. O, wszystkim mamom życzę wszystkiego najlepszego. Cierpliwości. Może się uda dzisiaj trochę spokoju, ciszy. Czasem samotności się też chce. Słuchajcie, jestem tutaj, co? Mama się umalu... Co? Już idę, misiek! Kończymy, czyli wykończam te duo. No. Więc tak. Dzisiaj jest 19, no więc tak. Co znowu? Nie, poczekajcie, poczekajcie! Nie dodałam jeszcze, że potrzeba cierpliwości. Cierpliwości. O, mamma mia! Dobra, co nam przyniesie dzisiejszy dzień? Oprócz tego, że jest piękna w końcu pogoda, a no i oczywiście trzeba pranie zrobić. Czekam na jedną przesyłkę, bo dostałam wiadomość, że moja paczka jest w trakcie dostawy, ale nic przy furtce nie leżało. No więc mam nadzieję, że będzie to może... A dzisiaj to muszę otworzyć oczywiście, więc nagram. Pralka oczywiście tutaj działa. Mam nadzieję, że mnie dzięki temu sprzętu, no, gadżetowi małemu lepiej słychać. Jest piękna pogoda i potrzebuję jechać do sklepu jakiegoś, nie, na targ, tak się proszę kupić jakieś kwiatki. <laughs> Potrzebuję koloru jakiegoś. Potrzebuję koloru. Dzisiaj, skoro jest dzień mamy, muszę zarezerwować stolik, tylko że, moi drodzy, kurde, dzwonię dwa razy, dzwoniłam dwa razy, a oni nie odbierają, no ale w sumie, skoro zaczynają pracę za pół godziny, to dziwne, żeby odebrali, nie? Ja dopiero później zobaczyłam, od której godziny pracują, myślałam, że tak wcześniej, nie? Troszeczkę, no, a oni od 12 mają otwarty lokal, więc zabieramy mamy na kolację. Z okazji dnia mamy. Dzięki temu chociaż ja też odpocznę, bo czasami potrzebuję, uwierzcie mi, ciszy. Bardzo marzy mi się cisza, zwłaszcza jak mamy gorsze dni. No a mój młody chyba przechodzi taki teraz progres rozwojowy. Oh, jaki on jest krzyczący. Mama mia. Ale cóż to zrobić? Narzekam, może ktoś powie. No, tak wygląda życie. Nie ma co zawsze robić ach i och, bo potem inni oglądają i sobie myślą, o, macierzyństwo to jest takie ach i och. Fajny, słodki bobas, wiecznie śpi, grzeczny, a jeszcze grzeczny, fajnie, miło i spokojnie pachnący, milutki. No nie, krzyczący, pyskujący i kłócący się, taki większy. Mniejszy też, z mniejszym też nie ma, tak wiecie, zawsze łatwo. Ja nie wiem, kiedy ja przetestuję i ręce mi się trzęsą, wszystko o 12 jeszcze jakoś nie jadłam nic, bo przecież no nie miałam kiedy. To musimy przetestować, nie? Bo to czeka.
A fajna promka w Rossmannie była też na to, więc możecie sobie zerknąć, jeśli ktoś ma ochotę. Ja jeszcze tego nie używałam, za niedługo to użyję. No i co? Jeszcze Wam powiem, że co? Zobaczymy, co nam przyniesie ten dzień. Zabiorę Was na pewno w to miejsce, jak mi się uda zarezerwować stolik, bo jak mi się nie uda, to będzie lipka. No, więc będzie okazja na jakiś kolejny dzień, na włożenie jakichś bucików na obcasie, może szpilek, bo wiecie, na co dzień nie chodzę, chociaż moje klapeczki czekają, ale czekały też na stopy. Przecież w jakich takich obdarciuchach to sama na siebie nie mogłabym patrzeć. Ale też musi być troszeczkę cieplej. O, wyprały się pranie, super, będzie ciszej. No więc pomalowałam sobie w końcu tym lakierem i jest okej ten lakier, jest ładny. Krycie to naprawdę ma fajne. No ale ja i tak wolę hybrydę. No i czekam też na tą moją paczkę, bo zamówiłam sobie lampę i coś jeszcze, to zobaczycie. To będzie też taki mini haul, open box, nie wiem, z Allegro. I mam nadzieję, że mi się tam wszystko zmieści. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam będzie. Dobra. Może kawę, nie, jak kawę sobie zrobię teraz, to potem nie zjem śniadania. O matko, zapomniałam sobie zobaczyć, wiecie co, ściągnęłam sobie taką fajną apkę, że pewnie znacie ją, a jak nie znacie, to nie pamiętam, jak się nazywa, tylko powiem wam, o co chodzi w tym, bo chodzi o to, że skanujecie sobie zdjęcie, znaczy skanujecie sobie jedzenie, to co sobie zrobiliście, powiedzmy, dobra, to jakby robiło, no tak skanuję to, no i pokazuję wam od razu mniej więcej, ile to ma kalorii, więc to jest bardzo fajna opcja, nie musicie sobie liczyć, wpisać gramaturę, nie musicie ważyć, tylko to też jest takie w sumie, no właśnie, bo jak, zależy też od zdjęcia, jak zrobicie zdjęcie bardzo blisko, może się wydawać, że tego jest dużo, a jak jest z daleka, to może być mało, może być albo mało, albo no nie wiem, na jakiej to zasadzie działa. No i tu wylicza kalorie od razu, wiecie, robi wam cykl zdjęcie, tam możecie dodać jakieś szczegóły, jeśli chcecie dopisać. No i tam wyliczę wam, ile zjedliście. No to ja miałam tak robić i co? Zrobiłam tylko śniadania. No. Oj, dobra. Jak się ciepło zrobiło, fajnie. Nie będę, kurde, dawno już nie biegałam. Przydałoby się iść trochę pobiegać, ale dzisiaj nie będę miała za bardzo kiedy i jak, bo jedziemy tam. Coś dobrego zjemy przy okazji, bo ja nawet dzisiaj chyba nie robię obiadu, powiem wam. Nie wiem, nie chce mi się nic robić. Dzisiaj dzień mamy, to mam dzień wolny. Nie, niech mi tam ktoś zrobi. Powinnam jakoś ładnie wyglądać z okazji dnia mamy. A tak bardzo instagramowo, tak jak na Instagramie, wiecie, no, dziewczyny są uśmiechnięte, wymalowane. Znaczy dobra, no nie o to chodzi może wymalowane, bo ja też się maluję, ale chodzi o to, że takie, wiecie, bardzo happy, happy, z bukietem kwiatów i w sukience takiej, jakoś mam. A ja mam leginsy sportowe i taką koszulkę, jakąkolwiek, bo jest ciepło na dworzu. Idę powiesić pranie. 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 Ale najważniejsze, wiecie co, że jest coraz cieplej. Z tego się bardzo cieszę. No dobra. Okej, zróbmy sobie różowy nos, żebyśmy wyglądali, jakbyśmy mieli katar.
No chodź. No zamykaj się! Och, dajcie znać, jak tam wasz dzień mamy. Ja będę się cieszyć, wiecie, z jakiego dnia mamy? W którym nikt nie będzie krzyczał. W sensie, ja już nie mówię o ciszy i spokoju. W ogóle tylko żeby się nikt nie krzyczał, nie kłócił, będzie fajnie. Ale nie jest też źle, nie ma też co narzekać. Młody za chwilę idzie spać, ale przed chwilą musiałam do niego pójść, bo była mała awantura do tego, że on już chciał i on już chce spać, ale on jak idzie spać, to i kaszkę, a ta kaszka, dopiero ją ugotowałam, musi ostygnąć, a dlatego dopiero ugotowałam, bo przecież chodził po podwórku i się nie chciał do domu przyjść, musiałam go na siłę zabrać z podwórka. No a kaszka się nie ugotowała, no jak ją miałam ugotować? Jego trzeba po prostu pilnować, bo to jest żywe złoto, biegać za nim, no więc... No, Nikosia pojechała już do szkoły. O, już mi się skończyła kredka. Wiesz, ja mam, wiecie, zrobione brwi, to nie mogłabym nie robić, ale lubię czasami tak sobie mocniej troszeczkę wziąć, muszę sobie może, no nie wiem, jakoś się przyzwyczaiłam, chociaż też nie zawsze to robię. O, nie ma co robić w sumie. Brwi mam ładne. Mi się podobają. Dobra, psiknijmy się jeszcze tylko jakimś zapaszkiem. Dawno nie używałam tego Made in Lab. A oni mają bardzo fajne perfumy. Czekajcie, nawet mam tutaj gdzieś swoje ulubione, więc jakieś tam promocje u nich są, możecie sobie zerknąć. Opłaca się kupować. Może nie wszyscy, ja wiem, że uważają, że są fajne, ale ja uważam, że są fajne. A gdzie one są? Poprzestawiałam, pochowałam. Tutaj mamy, o, 24. Na stronie w świetnych, o jak ładnie pachnie. O, ja dawno go nie używałam, bo zmieniłam zapachy i co innego używam, ale teraz powracam do nich, bo ja je lubię. Pomijając fakt, że cena jest też bardzo konkurencyjna, naprawdę mega. Jak ktoś nie lubi przepłacać, to nie, no chyba, że chcecie sobie kupić jakąś taśną buteleczkę i zapłacić tam więcej, no to możecie. Dla mnie super są. Dobra, chowam to. Może jakieś usto? Tu jest słabe światło, że jak ja wychodzę czasami, to u was w ogóle to jest słabo, inaczej wygląda. O, mama mia, 4, 8 minut. Fuu. Że jak wychodzę na dwór, to ja widzę, wow, ale też tu widzę, że jest taki, wiecie, kontur, a ja lubię taki. No może na ustko sobie nałóżmy sobie błyszczyk diamentowy glow. Widać ten diament? U, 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 u. Od Eveline. Ale jest nawet taki słodki. Można się oblizać. Dobra. No to się spinki spadły. Też ładne takie wakacyjne te spineczki. Moją połamała. Zołza jedna, zostały dwa zęby, takie wiecie. A te są z Sinsaya, więc spoko, czekajcie, włos. Ale ja muszę powiedzieć co, już się rozłączyło. Czyżby to była pogadanka, vlog, nie wiadomo co z łazienki? Na Sheinie muszę popatrzeć i sobie muszę kupić rzeczy do pazów. Tak, bo już mi się tak bardzo chce. Dobra. No.
Powiem Wam, że bardzo to jest świetne połączenie. To naprawdę tak ze sobą współpracuje i tak ładnie wyglądają te dwa podkłady. Mają krycie fajne, jeśli chcecie sobie dostosować mocniejszą, to wiadomo, że jeszcze jedną warstwę, ale naprawdę podoba mi się, czyli to od Avonline, Be Perfect i ten z Bell. Znaczy ja mam tą starszą butelkę, ale ona jest rzadsza, bo on jest ciemny, ten jest jasny, więc sobie łączę. Fajnie wygląda, chociaż to też zależy, jak nałożę, bo jak nałożę więcej ciemnego, no to on tak bardzo mi się nie odcina, bo tu jest trochę, mam bardziej ciemniejszą szyję, bo wiecie, bo na słoju. No i bardzo podoba mi się, jak to wygląda. Bo ostatnio używałam bardzo często tego Honolulu, nie, Hula Hula, to z Benefitu. Nawet możecie zobaczyć sobie, to jest miniaturka. To jest miniaturka, jest jeszcze widzicie większa chyba wersja, tak? Zobaczcie, jest deneczko. <clears throat> Jest denko. To jest taki no, napigmentowany, trzeba uważać, żeby sobie plam nie zrobić, bo naprawdę można sobie tam zrobić plamy. Z lustereczkiem, bardzo fajne, ale ja używam ostatnio z Collection Bronzer Glow. To jest, nie wiem, gdzie ja to kupiłam. To jest jedynka, ale to jest w takiej postaci, wiecie co? Taka mozaika. Ona jest z drobinkami, to jest wszystko takie bardziej jakby rozświetlacz, ale ja tego używam jako bronzer i to bardzo ładnie wygląda na twarzy, bardzo. Wiecie, wymiesza się cały, jak się miesza, mieszają się kolory i to ładnie wygląda na twarzy. Bardzo mi się to podoba. No, każdy ma, są i ciepłe, i chłodne, i takie jaśniejsze odcienie i to naprawdę mega wygląda. Jest lekki połysk, no ale ja, jak to ja jeszcze do tego musiałam dorzucić taką mozaikę również, taką złoto-szampańską z Revolution, to chyba z kalendarza adwentowego, ale wiecie co, tu koloru ciężko, znaczy ciężko Wam pokazać ten połysk, śliczne. Czasami sobie biorę co, wybieram tylko ten jaśniejszy złoty lub ten ciemniejszy na łuk. To też bardzo ładnie. A jeśli chodzi o róż, no to moi drodzy, mogę Wam pokazać, że dobra, Lovely, to już jest też na wykończeniu ten brush i on jest tak bardzo wydajny. On w sobie też ma drobinki. No i on nie zrobi Wam krzywdy. Jeśli maźniecie sobie pędzelkiem raz, no to w życiu mało Wam się nabierze i to nie zrobi Wam żadnej plamy. Po prostu jak chcecie więcej, to trzeba tak, wiecie, troszeczkę sobie popracować tym pędzelkiem, żeby to się nabrało. Ale spójrzcie, jakie ja mam już dno. I widzę, no żeby nie zachwalić tego, że, bo jak w pudrze, to wiecie co, ta obwódka, jak coraz jest tutaj dno, to zaczyna pękać, nie? I to potem jak już pęknie, to wszystko odpadnie, ciężko jest wydobyć, ale to, jak na razie, jest całe. Ja uwielbiam ten róż, tak się do niego przyzwyczaiłam. To jest taki róż nie do zdarcia, znaczy no już do zdarcia, bo ja non stop go używam. No a puder to ja używam na razie ten w kamieniu. Z sypkiego przerzuciłam się na kamień, bo on lekko pozostawia kolor, nie? Chociaż, no ale nie, no dobra, ten z Maybelline, tylko muszę uważać, bo pamiętacie, bo na filmiku jak mi wypadło, O, i jak tutaj dojdę, to kawałek połączony, to już jest dno, zobaczcie. Połączone to jak jest, jak to przejdzie mi, to już muszę pędzelkiem bardziej w tą stronę robić. Wiecie, nakładać ten puder, bo jak się to zrobi, to się skruszy cały. A jak się skruszy, to nie udało mi się nigdy tak go dobrze wykończyć, bo mi wypadł, wysypał się. No na razie się przerzuciłam z takiego sypkiego. Akurat mam od Ecocery. On jest biały, ale on nie robi takiej białej twarzy. Bardzo, przynajmniej ja mam. W moim przypadku on się wtapia. No ale ten, jest oczywiście matowy, ja lubię matowy, ale ten lekki kolor zostawię. No, dobra, to tyle. Jeśli co ja tam użyłam. No, było. Było, było. Bardzo miło. To co? Idziemy co? Powiesić pranie. A może umyję ręce, bo to jest białe pranie. Obrus i koszule, i sukienki, i w ogóle. Nawet nie wiem, czy ja w ogóle nagrałam swój outfit z komunii w tej sukience. W całości. Chyba nie, nie wiem, bo dopiero zabieram za montowanie. No ale chyba sobie, wiecie co, oddam ją jeszcze raz do krawcowej i sobie troszeczkę ją skrócę, bo ona jest taka medium, ale taka troszeczkę za ten, bo chyba bym wolała, żeby była do... Ona jest gdzieś tyle przed kostką, nie? To chyba wolałabym, żeby była gdzieś o tyle krótsza, to wtedy byłaby trochę więcej przed kostką, nie umiem <laughs> powiedzieć wam, dobra, bo nachlapałam sobie. Okej, póki młody śpi. A, nie śpi, wygląda tam, będę wywiesić pranie, póki piękna pogoda. I to tyle, dziękuję za uwagę, koniec.
Przyszła i ona, no więc będzie jutro. Co będzie jutro? Bo ja nie pamiętam, czy zdradzałam, czy nie. Jak ktoś rozpoznaje torbę, ten wie, co tutaj jest. Poczekajcie, bo te napisy to mogą wszystko zdradzić, no więc o, super, uwielbiam.
Szybko tata jedzie? Ale szybko tata jedzie! Ale szybko!
Bardzo późny obiad, czyli zupka tajska. Tym razem nie z krewetkami, a z kurczakiem. Szkoda, że nie możecie czuć smaku. Ostra. Dla dzieciaków łagodniejsza wersja. Ej, ale zastanawiam się, czy mam to jeść, bo my zaraz idziemy na jedzonko. A jest godzina strasznie późno jak na obiad, więc chyba troszeczkę zjem, żebym później miała siłę na te inne dobre jedzonko. A ty co? Bawisz się? <laughs> Okej. Okej, czekamy na Nikolę, tak? Tak. Jak, kochani, spędziliście dzień mamy? Bo ja dostałam czekoladki, moje ulubione i... A teraz wychodzę, także cieszę się. Nie wyprasowałam pierwszy raz koszuli, przyznaję się, kurde. Tak bardzo to nie widać, co? No tak jakoś... Ja jak zawsze prasuję, tak dzisiaj nie. Dobra, nie będzie widać. Postawiłam na róż dlatego, że mam różową szminkę. Popsikałam się ostro, więc dobra, lecimy. Dobre jedzonko, chociaż jestem najedzona po tej pysznej zupie, ale no, towarzystwo trzeba dotrzymać, więc let's go!